Hello dziewczyny, z tej strony Kasia z Odchudzania z Kate i dzisiaj Wam pokażę, co jem po schudnięciu 15 kg w 5 miesięcy. W poprzednim filmie mówiłam, jak kocham normalne rzeczy, nie wyobrażam sobie po prostu żyć bez ziemniaków <laughs> czy makaronów, czy na przykład mięsa. Kocham, kocham, kocham normalne jedzenie i tak właśnie jem, więc chcę Wam pokazać, że da się jeść normalnie, da się jeść zdrowo i przy tym pięknie schudnąć. W tym filmie dowiecie się, czy liczę kalorie, czy raczej jem intuicyjnie, ile jem posiłków dziennie i czy w ogóle o regularnych porach, czy pozwalam sobie na zjedzenie słodyczy i czy moje porcje są małe objętościowo, czy jednak na odwrót. Tego się dowiecie w dzisiejszym filmie, więc zaczynamy!
Bardzo często pytacie mnie o to, czy liczę kalorie, czy raczej jem intuicyjnie. Więc już Wam odpowiadam, jem bardzo intuicyjnie, dlatego że już nie muszę liczyć kalorii. Wiem, co ile mniej więcej ma i wiem po prostu, jak utrzymać swoją wagę. Tego też uczę właśnie moje podopieczne, żeby nie trzymać się kalorii i nie trzymać się planu, tylko jeść według tego, co mamy w głowie. Co do ilości posiłków, to ja jem 3-4 posiłki w ciągu dnia, 3 takie konkretne i jedna zazwyczaj jest to taka przekąska czy słodycz, bo tak, słodycze również jem, czy na przykład jakiś shake proteinowy.
Przez to, że kanapki były bardzo białkowe, bo miały i tuńczyka, i jajko, to nasyciły mnie na bardzo, bardzo długo. Teraz jest godzina 14 i zaczynam robić obiad.
Porozmawiajmy sobie jeszcze o tych słodyczach, czy można jeść słodycze na diecie. Oczywiście, że można. Nie ma rzeczy zakazanych, nie ma rzeczy zdrowych i nie ma rzeczy niezdrowych. Jedne są po prostu mniej pełnowartościowe, inne są bardziej. Ale nie ma czegoś takiego jak zły produkt. Więc pamiętaj, że możesz jeść normalnie słodycze, chudnąć, później też utrzymać wagę. Moje dziewczyny normalnie mają słodycze w planie. Pamiętaj, że zakazany owoc smakuje najlepiej. Powiem Wam jeszcze o regularności. Czy regularność jest ważna? Nie. Jesz wtedy, kiedy jesteś głodna. Tak samo ja jem wtedy, kiedy jestem głodna, dlatego że nasz organizm nie jest głupi. Sam Ci powie, że potrzebuje pożywienia, żeby wytworzyć energię. Więc nie musisz jeść co 3 godziny, 5 posiłków, tylko wszystko dostosowujemy do siebie. A dlaczego wszystko powinnyśmy dostosować do siebie? Dlatego, że inaczej nie utrzymasz wagi w późniejszym czasie. Będzie efekt jojo. Pewnie nieraz się już z tym spotkałaś, że chudłaś i wracałaś do poprzednich nawyków. Tak będzie, jeżeli plan nie będzie dostosowany 100% pod Ciebie. Dlatego zawsze przeprowadzam z Wami rozmowę, żeby się wszystkiego dowiedzieć i na podstawie tego ułożyć Wam plan.
Jeszcze w międzyczasie robię sobie ciasto. Ono nie jest oczywiście na jeden dzień, ale na kilka. W każdym razie jest fit, z fajnych składników, niskokaloryczne. No i to sobie też zjem. Serio boskie.
I nie ma w sobie ani grama cukru. Po obiedzie z Wami rozmawiałam i tutaj się zajmowałam stricte pracą, no więc za wiele nie nagrywałam. No i teraz na kolację sobie wypiję szejka. W ogóle to jest moje odkrycie roku. Kocham tego szejka, bo on smakuje jak szejk z McDonalda, waniliowy, zajebisty. I jest złożony po prostu z białka waniliowego i z mleka. Fajnie, bo powstaje z niego taka pianka, dosłownie jak shake. No i po kolacji już mi się zazwyczaj niczego nie chce, bo chodzę o 22 spać. Czasem są sytuacje, gdzie naprawdę jestem troszeczkę głodna, no to wtedy sobie biorę na przykład jabłko i taki fajny tip dla Was, jeżeli jesteście głodne między posiłkami, pokrójcie sobie jabłko w takie małe kawałeczki, w kwadraciki dosłownie i jedzcie je widelcem. Przed właśnie zjedzeniem jabłka napijcie się wody, kozak po prostu, w ogóle już nie będziecie głodne. Więc tak wyglądał mój dzień jedzenia po schudnięciu 15 kg. Mam nadzieję, że Ci się podobało i wyniesiesz z tego jak najwięcej i też zrobisz sobie te pyszne posiłki. Zobaczysz, że są normalne. <laughs> Zresztą już widziałaś, z jakich składników są robione. Są to proste składniki. No i na tym też się skupiam i uczę moje dziewczyny, jak jeść prosto, normalnie schudnąć i później też utrzymać wagę. Będę Ci jeszcze bardzo wdzięczna za skomentowanie tego filmu. Możesz napisać, czy Ci się podobał <laughs> i czy dobrze sobie radzę na YouTubie, jako że to jest mój trzeci film. No i koniecznie mnie zasubskrybuj, żeby być na bieżąco. A jeżeli chcesz do nas dołączyć, to koniecznie umów się ze mną na rozmowę i zobaczymy, czy jestem w stanie Ci pomóc. Jeżeli tak, to stworzymy w pełni indywidualny plan, który będzie dopasowany do Ciebie i oczywiście będziesz jadła to, co lubisz i osiągniemy Twój cel, o ile jestem w stanie Ci pomóc. Buziaki!